Cześć, melduje się Kobikowski. Dziś dla odmiany recenzja małego zestawu klocków COBI. Małego, ale zacnego. Powiem wprost, w tym krótkim wideo postaram się Was przekonać, że to najlepszy z tych najmniejszych zestawów naszego ulubionego polskiego producenta. Zapraszam. Szybki rzut okiem na pudełko. Słuchajcie, to już są małe dzieła sztuki. Ja już o tym mówiłem. Dla mnie warte są kolekcjonowania i sobie je póki co, póki jeszcze mam miejsce gdzieś tam na stryżku, to sobie je zbieram. Później być może będę je trzymał w formie złożonej. Natomiast na pewno bardzo mi się podobają i chcę zachować je sobie na pamiątkę. Jeżeli chodzi o rozmiary, jest to oczywiście pudełko malutkie, natomiast COBI wykonało je z, z takiej już tektury falistej, z takiej sztywnej. Dodatkowo jest ono klejone, więc na pewno będzie dobrze zabezpieczać klocki do czasu, aż trafią w nasze ręce. Z tyłu, podobnie jak w większych zestawach, COBI pokazuje nasze, nasz zestaw troszeczkę w inny sposób. Tu akurat jest właśnie w formie rozłożonej, to znaczy samo działo jest zdjęte z tego wózka. Nie mogło zabraknąć oczywiście małej i interesującej oczywiście ilustracji historycznej, zdjęcia, paru informacji na temat prawdziwego sprzętu oraz informacji na temat drobnych, drobnego wyposażenia dla naszych żołnierzy, wzorowanego na autentycznym sprzęcie z drugiej wojny światowej. Dołączona do zestawu instrukcja jest cieniutka, ale jak najbardziej wystarczająca. Mamy tutaj dwadzieścia jeden kroków, które naprawdę łatwo wykonać, co oczywiście prowadzi do zbudowania naszej konstrukcji. Nie mam tutaj chyba żadnych zastrzeżeń. Poradziłem sobie zarówno ja, jak i mój mały tester, a więc nawet najmłodsi przy odrobinie tutaj cierpliwości i uwagi sobie poradzą. Z tyłu widzimy fajne oczywiście zajawki innych zestawów i tutaj mała pauza. Słuchajcie, spójrzcie, tak? pięć na sześć tych zestawów to są, to jest sprzęt niemiecki. Znacie mnie, ja uwielbiam sprzęt niemiecki i myślę, wydaje, tak jak bardzo dużo ym, osób na świecie, ym, mam bzika na punkcie sprzętu niemieckiego. Nie dlatego wcale oczywiście, że nie wiem, popierałem, popieram ym, ideologię nazistowską czy coś takiego, tylko dlatego, że to po prostu był niesamowity sprzęt y, pod względem technicznym i no, w ogóle ciekawe, ciekawe, że tak powiem, cała ta konstrukcja armii była i tak dalej. Natomiast słuchajcie, no mamy tą dysproporcję, tak, pomiędzy ilością sprzętu niemieckiego a alianckiego i, i za każdym razem będę prosił COBI o to, aby troszeczkę zbalansowało nam ofertę, ponieważ czasem mam takie wrażenie, że, że tutaj druga wojna światowa w wydaniu COBI to była wojna domowa w, w obrębie trzeciej Rzeszy.
Ja wiem, że nadchodzi Cromwell, nadchodzi Sherman, Firefly, ale to za mało. My, my naprawdę potrzebujemy więcej też takich może właśnie małych zestawów alianckich. Tego nigdy za wiele. Oczywiście każdy zestaw, zwłaszcza jeżeli jest tak fajny jak ten, nawet niemiecki, przywitam z radością. Do zestawu dołączone są dwie figurki. Nie ma tutaj żadnych nowości specjalnych, więc tak szybko zbiorczo je potraktujemy. Ten z lewej to został opisany na pudełku jako Flak Gunner, no, czyli celowniczy działa przeciwlotniczego. Znany już nadruk taki z kamuflażem, do ręki wsadziłem mu pistolet, można mu też wsadzić lornetkę, ale podarujmy sobie już to. Bardzo fajna ta buźka zacięta, do czegoś tam mierzy, strzela, tak? Lekka ranka, czapka polowa, super. Towarzyszy mu troszeczkę poszkodowany już tutaj, bo ma te, te bandaże tam pod, pod hełmem, żołnierz piechoty niemieckiej, który tutaj pomimo ciężkiej sytuacji trzeciej Rzeszy zachował jeszcze odrobinę tutaj uśmiechu na twarzy. Do tego oczywiście mauzerek. Może jeszcze z drugiej strony. Tutaj niestety nadal nadruków jeszcze nie ma. Jeszcze tylko szybki rzut okiem na części zapasowe, które dostajemy w zestawie. Kogoś to może interesować. Tu zobaczcie, dostajemy nawet w zapasie ten taki cenny bardzo element, którego jeszcze do niedawna w COBI nie było. Jest to płytka jeden na jeden z, z takim zaczepem poprzecznym. Oraz dostajemy też, aha, tutaj jest wciśnięty od tyłu ten jeden zapasowy groszek taki ozdobny, a tutaj dostajemy mm, płytkę z tym hakiem, żebyśmy mogli podłączyć naszego flaka do jakiejś innej konstrukcji, która jeszcze tego haka nie ma. Ok, patrzymy już na nasz cały zestaw, ale teraz tak, teraz figurki na bok. Zajmiemy się teraz naszym działem przeciwlotniczym, Flak trzydzieści osiem, kaliber dwa centymetry. Cały model składa się zasadniczo z dwóch części. Tak wygląda jeszcze on na wózku. Ten, teraz tak to działo możemy sobie zdjąć. I tutaj powstaje taki bardzo prościutki wózek, ale naprawdę wielkie brawa dla, dla COBI, że w tak malutkim zestawiku jeszcze tutaj nam, przy, mm, nas, nam, nas tutaj uraczyło takim pięknym wuziczkiem do, do ciągnięcia naszego działa. A tak już wygląda samo działo. Aha, i tutaj rozstawiamy takie malutkie podpórki, takie symboliczne. Słuchajcie, jestem, ja jestem zachwycony po prostu. Dlaczego, dlaczego y, mówiłem o tym, że jest to najlepszy z tych najmniejszych zestawów? Zobaczcie, ten zestaw ma około osiemdziesiąt elementów, a COBI tutaj ym, naprawdę dużo, dużo funkcji nam tutaj zapewniło.
Taka prosta, prost, proste smaczki, zobaczcie, jak, jak te podpórki tutaj, które możemy sobie tak sobie rozłożyć. Ale op-, oprócz tego obrót, obrót naszego całego działka możliwy w trzystu sześćdziesięciu stopniach i do tego samo działko może pracować w górę i w dół. Słuchajcie, jeszcze tylko parę słów o, o, o samej konstrukcji. Naprawdę uważam, że no, musicie to zbudować. Bardzo fajnie to wykombinowali. Dużo takich właśnie drobnych części. Bardzo mi się to podoba. Oraz kapitalne, słuchajcie, wykorzystanie już, już znanego i od dawna produkowanego elementu, jakim jest ten de facto model takiego Browninga. No, no tutaj jest on naprawdę super jest wykorzystany. Ja powiem tak, gdybym wykombinował, gdybym wcześniej wykombinował ten pomysł, słuchajcie, to jest tak, to jest tak wsadzone, są takie płytki, nie, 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 dobra, to musicie sami sobie, sobie tutaj yy, rozkminić, jak to jest zrobione. Naprawdę fajnie i, i stabilnie i w ogóle, nie? Więc to mi się naprawdę bardzo, bardzo podoba. Nie mogło zabraknąć w zestawie COBI, chyba nie mogło zabraknąć jakiegoś klocka z nadrukiem. Tutaj mamy pokazane, że zostało już zestrzelonych ładnie ile? dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć samolotów. No to chyba już jest poziom taki mistrzowski, nie? M-kę mają, nie? Na pewno w warunkach wojennych no to jest naprawdę już coś. Zwłaszcza, że domyślam się, bardzo trudno było zestrzelić z czegoś takiego yy, samolot. Jeżeli chodzi o sam moduł tego, tego działa przeciwlotniczego, to, to powiem, że jedynie takim drobnym minusem jest to, że mm, nasz tutaj celowniczy, yy, no tak nie, nie będzie, znaczy można znaleźć dobrą pozycję dla niego, ale on tak super tutaj siedzieć na tym fotelu nie będzie, bo to jest głównie wina tego fotelu. Już mówiłem o nim, że on nie jest, to nie jest mistrzostwo świata i ten, ta, ta płetwa tutaj taka według mnie powinna być większa, żeby oni tam mogli się lepiej blokować, te, ona pomiędzy ich nogami by się lepiej blokowała, nie? Ale jest ok. Dodatkowo nie wiem, czy niesensowniej byłoby, gdyby tutaj właśnie to wycięcie, to jest oczywiście prosta modyfikacja, nie? Ale to, to wycięcie, gdyby było tutaj, po prostu żeby było odwrotnie, bo wtedy byłoby jakby tak, no tutaj na poziomie jego oczu, być może tam jakieś przyrządy celownicze, można by sobie wyobrazić wtedy. Naprawdę bardzo fajny, fajny taki malutka, taka malutka, malutka konstrukcja.
No już tutaj, słuchajcie, dużo więcej nie można nie powiedzieć, bardzo mi się podoba, ona, ona fajnie będzie wyglądać oraz może tam służyć do jakiejś prostej zabawy w strzelaniu do czegoś, nie? Natomiast na pewno jest przede wszystkim, fa- będzie fajnym uzupełnieniem naszej na przykład jakiejś tam małej scenki, którą być może budujemy oraz, uwaga, co ważne, jest dosyć dobrej skali. No jest trochę za duże, no ale pamiętajcie, że, że celem było też, żeby to było w miarę stabilne i żeby można było, żeby to się nie roz-, bo to się nie rozpada w rękach, nie? To jest oczywiście taka bardziej delikatna konstrukcja, ale na pewno się nie rozpada. No a najlepsze jest to, że możemy ją sobie teraz wziąć i sobie ją tak wsunąć albo od, od tej strony, albo od góry można to zrobić. I teraz tak, jedynym takim małym minusikiem, jeżeli chodzi o to rozwiązanie, jest, jest to, że konstrukcja ta ma tendencję do wysuwania się. Ale, ale słuchajcie, zobaczcie sobie tutaj, tutaj, o. Ja wziąłem właśnie tą jedną część, ten, tą część z zapasowych, którą dostajemy i po prostu przyczepiamy ją tu, tutaj. I w tym momencie zyskujemy taką blokadkę. Już flaczek się nam nie będzie, nie będzie się nam wysuwać. Podsumowując, pomimo naprawdę mikroskopijnych jakichś niedoskonałości, ten zestaw jest bezbłędny i polecam go Wam bardzo, zwłaszcza że jest to wydatek nieduży. Z tych wszystkich trzech takich tych mikrozestawów z tej serii akurat, uważam go, tak jak powiedziałem już na wstępie, że jest to najlepszy z tych zestawów, dlatego że sama konstrukcja jest po prostu naprawdę warta choćby zbudowania i, i zobaczenia, jak fajnie został ten flak skonstruowany. Bo tak, jeżeli chodzi o armatę P A K, tam mamy tego, po raz pierwszy zobaczyliśmy tego super udekorowanego takiego oficera artylerii z, z świetnym nadrukiem, ale sama armatka była taka, no taka mało porywająca teraz z perspektywy czasu widzę. A Nebelwerfer, który, którego już też zbudowałem, możecie spodziewać się recenzji już niedługo. On jest też, on jest fajny na pewno, natomiast nie aż tak fajny jak ten flak oraz dodatkowo wkurzył mnie znowu, tam jest ta, to pokrętło takie niepasujące. Więc to na pewno, słuchajcie, ten flak trzydzieści osiem kalibru dwa centymetry uważam, że to jest najlepszy z tych najmniejszych zestawów. Po-, powiedziałem już być może dziewięć na dziesięć punktów.
Ponieważ no, trzeba zostawić tutaj tą przestrzeń jeszcze do poprawki. Słuchajcie, nawet ci tacy być może tej sceptycy, którzy nie wiem, nie, nie chcą na przykład większych pieniędzy wydać na, żeby spróbować COBI, no to niech może spróbują od tego zestawu. No to wydatek jest nieduży, no dwadzieścia parę złotych, jeżeli się nie mylę. No więc tutaj sobie będzie można obejrzeć jakość klocków, obejrzeć jakość figurek, nadruków i sobie go przetestować. Jeszcze raz bardzo Wam go polecam, a, a jeżeli, jeżeli chodzi o moje apele do firmy COBI, bardzo prosimy o podobne zestawy w wydaniu alianckim. Koniecznie z workami, z workami z piaskiem, bo tych strasznie potrzebuję obecnie, a ym, tych worków z piaskiem jest jak kot napłakał. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć.